Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony witam was znowu ja, a tym razem witamy was w programie R P, R P G Maker V X. W dzisiejszym odcinku mm, porobimy sobie takie różne pierdółki i o co chodzi mniej więcej w tym programie. Otóż zacznijmy sobie od omówienia całej, y, całego programu. Już mam przygotowaną jedną mapkę, tak, na spontanie. Ale dobrze, zacznijmy. Jak widzimy tutaj nie mamy podziału na, na, na sceny, na poziomy. Chodzi mi o, o, o plan pierwszy, drugi, trzeci. Oczywiście po planie pierwszym poruszam, możemy się poruszać, chodzić po nim. Po planie drugim, nie pamiętam, nie pamiętam co się robiło po planie drugim. Plan trzeci, czyli takie drzewka, oto inne pierdoły, przez które nie możemy przechodzić. Tu mamy wszystkie zaznaczone po kliknięciu tego małego bohatera, pokaż blokowanie. Możemy blokowanie zatrzymać albo otworzyć. To już dla naszych konkretnych celów. E, cały ten wizerunek, te wszystkie przedmioty jest, co, jest podzielony w, pie-, w pięciu punktach. W punkcie A mamy, mm, mamy, mamy tak środowisko, czyli jak mają to wyglądać. Tutaj mamy jakieś stoły, mm, dachówki, ściany i inne takie pierdoły. Tu już mamy glebę, podejrzewam, że to są schody z przodu i takie inne. W punkcie B mamy wystrój wewnętrzny miasta, domów, jakichś innych, jak tutaj widzimy. A niżej mamy już takich miast, ruin czy czegoś innego. W punkcie C mamy za to mm, codzien-, przedmiot codziennego użytku, którym możemy zrobić dom bądź budynek lub cokolwiek, jak tylko chcemy. W punkcie D mamy mm, grafiki przedstawiające różne pierdoły, jakie możemy znaleźć w jaskiniach albo w innych rzeczach. Są to często zniszczone rzeczy albo po takie oto posążki. Którego damy sobie na przykład tutaj. Oj, za dużo. No, na przykład. W punkcie F nie ma nic, czyli to będzie jakaś takie coś, co będziemy mogli wrzucić. W warstwie zdarzeń będziemy mogli dawać zdarzenia na naszym mm, zdarzenia, jakie tutaj mogą się stać. Tutaj może, tutaj damy sobie grafikę mm, skrzynki, tylko nie pamiętam jak, już, jak skrzynka tutaj wygląda. Nie, nie switch, nie switch, open, mm, chest, ok. E, ok, tu już mamy to. Mm. Musimy ustawić częstotliwość, brak ruchu, animacja. Jak się animacja zaznaczało? Kurczę, nie pamiętam. Przełącznik jeden, przełącznik dwa. Zaraz powiem, zaraz wam powiem, co chodzi z tymi przełącznikami. Dajemy sobie tutaj wiadomość.
Zdobyłeś dziesięć sztuk złota. Złota, ok. I tło. Potem, yy, czekajcie, tu musimy dać pokaż wybór. Yy, czekajcie, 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 jak to było. A nie, dobra, dobra. Mm, dalej możemy, damy, damy bohaterowie, zmień H P, inne takie pierdoły, zmień imię, to, to się dotyczy naszego, zmiana. Zmiana ilości złota, dodaj ilość waluty dziesięć. Ok. I zobaczmy, co na razie z tego wyjdzie. Musimy oczywiście chwilę poczekać, no niestety tak to już będzie. Nie martwcie się, jeżeli to chwilę zajmie. Z tego co pamiętam, w poprzednich wersjach programu wszystkie zdarzenia można było pisać, a trzeba było pisać ręcznie. Teleporty, inne miejsca, inne pier-, takie pierdoły. A otóż a w tej wersji możemy to robić bez tego, gdyż są już tutaj niektóre rzeczy zapisane. Trochę głośno. Dobra, zaczynamy. Naszej skrzynki nie ma. Musiałem czegoś nie ustawić. Dobra. Jeden. Czekaj, keyboard, nie. Dwa. Tu mi się pokazuje F P S-y. Kurczę, jak tam było? Staw. Przybyła jest łódka, statek, gra, szybkie zdarzenie, drzwi, skrzynia, skrzynia, o tak. Szybkie zdarzenie, skrzynia. Pieniądze plus dziesięć. Zobaczcie sobie, jak wygląda budowa takiej skrzyni. Otóż mamy tak. Oderwaj S E, chest, czyli to jest... Edytuj. Dźwięk. Ruszaj zdarzeniem. Po, po zdarzeniu czekaj, off, obrót off, twarzą w lewo, czekaj, takie inne. Przełącznik własny, a on, zmieniasz pieniędzy, otrzymano dziesięć sztuk złota. W drugim punkcie mamy nic, czyli że to przechodzi. I mamy taką oto bloka-, blokadę obrotu, czyli że nie, nie możemy tym obracać ani innych rzeczy. Ok, mamy naszą skrzynię. Czas na inne rzeczy. Przedstawimy teraz bazę danych, a głównie klasy bohaterowie. Mamy w nich dwudziestu bohaterów, możemy stworzyć, stworzyć innych, możemy importować. dwudziesty pierwszy. Zenek. Nazwijmy go, będzie on wojownikiem. Grafika postaci. Hmm, czekajcie, tu jest, ok. Grafika twarzy. Zenek będzie on. On był gdzieś tutaj pod koniec. I mamy naszego Zenka. W bronie, stały ekwipunek, automatyczna walka, mniejsza, mocniejsza obrona i wzrost ciosów krytycznych. Te statystyki możemy sobie ustawić, że na pierwszym poziomie będzie miał trochę więcej tego H P, mniej generowanie ustawiania.
Równe, ja, no, równe musi być. Wszystko możemy sobie, sobie ustawić. Dalej mamy klasy. Możemy to, dana klasa informuje nas, co, dan, co dana osoba będąca w danej klasie może zrobić. Chodzi mi o, o, do, o, konkretnie o umiejętności, jakimi może władać, odporność na atrybuty, odporność na kondycję, jakie, jakie bronie może nosić bądź nie i jakie pancerze może nosić lub nie. To wszystko możemy sobie zrobić według naszych pierdółek, mm, umiejętności, wybaczcie. Umiejętności też możemy sobie stworzyć własne, o własnych pierdółkach. Piorun wykonuje, używa, moc, rozbieżność od ataku do magii, piorun. No jest to dość, dość fajne. Dalej mamy przedmioty, wszystko możemy sobie stworzyć sami. Bronie, pancerze, przeciwnicy. Przeciwników też możemy sobie sami stworzyć, możemy też importować obrazki grup, grupy przeciwników, czyli jeżeli będziemy chcieli mieć jakąś walkę, pojawią oni się, czyli to, czyli te nasze neutralne bufki, które możemy dostać, animacje. To jest co, coś, co jest bardzo fajne w tej grze. Możemy sobie stworzyć własną animację, a do, konkretnie to jest animacja skilli, na przykład miecz piorunów. Okej. Wybuch ognia. Hmm, na przykład dajmy podcięcie. Ryk. Tu mamy e efekt czasowy, wszystko to, co możemy zrobić. O, na przykład. Też możemy dać, że będzie atakował pobliskich wrogów, dalekich, a to już w następnych. To jest sprawa animacja, sama animacja. Wybuch oraz inferno. Dalej mamy typowe zdarzenia, którymi pobawię się kiedy indziej, bo to jest masa pisania albo innych robienia, albo robienia, robienia innych głupich rzeczy. Dalej mamy system, czyli gdzie nasza postać ma się, gdzie nasz protagonista ma się znajdować. Nazwa gry, może legendarna historia, możemy sobie nazwać to mm, legendarną przygodą. Okej. Okay. Tutaj możemy grafiki, grafiki pojazdów sobie pozmieniać, mamy sterowiec, takie pierdoły, słownik dla ciekawskich. Hmm, i co? No i to, no, może na razie sobie to sprawdzimy. Chcę zapisać, tak chcę zapisać i będziemy przechodzić do gry. Ludziki będą się pojawiały może w przyszłości, gdy będę miał troszkę więcej czasu. Tak po dziesięć piętnaście minut. Nie będę pokazywał, co zrobiłem, a co robię, ale już co zrobiłem. Tak po prostu, bo nie chcę się tego po prostu wszystkiego kręcić. Teraz może dam przybliżenie na tą ową grę, bo należałoby.
No niech będzie takie. Nowa gra. Jak widzimy, nasza gra już działa. Wszystko, co jest nam potrzebne do stworzenia mapy, miejsca startu, gdzie nasz bohater będzie zaczynał. Tutaj mamy automatyczne ustawienie, czyli naszych postaci, naszej drużyny. Umiejętności Kamila to atak pięścią, której tutaj nie posiada. To jest wszystko głównie to samo. Paladyn ma... Aha. Dawid. Oślepienie, a Teresa też ma oślepienie. No zobaczmy tę naszą skrzynkę. W poprzednich, w poprzednich wersjach trzeba było pisać komendy do tych skrzynek mm, ręcznie, czyli co sprawia dużo problemów. No już to było, było, byłoby chyba w sumie na wszystko, co mogłem wam pokazać w tym odcinku. No teraz cześć.